Cześć! W zeszłym roku nasz poradnik prezentowy całkiem dobrze się przyjął, więc w tym powracamy do tej bardzo krótkiej, ale jednak mądrej tradycji, czyli co kupić i jak drogo. Okej, jak zwykle witamy się z Wami Łukasz.
I Radek.
Zbliżają się święta, zbliża się też Mikołaj, zbliżają się okazje do kupowania ludziom prezentów. Znaczy ja akurat lubię kupować ludziom prezenty, wiem, że Radek też i to chyba <laughs> nawet bardziej ode mnie.
Ja mam bzikę.
Um, no ale często zastanawiamy się, co właściwie można by kupić, jeżeli tylko macie kolegów, bo zakładamy, że jesteście na tym kanale z jakiegoś powodu. Nie, że jesteśmy przystojni, tylko że też lubicie gry.
Ale to też.
Tak. W związku z tym, jeżeli macie znajomych, rodzinę, drugą połówkę, która też lubi gry, też lubi te tematy, no to mamy dla Was kilka porad. Jak zwykle chcieliśmy to podzielić na takie warstwy, czyli zaczniemy od tanich prezentów dla tej dalszej rodziny, a skończymy na rzeczach abstrakcyjnie drogich, które, no nie łudźmy się, jeżeli kupujecie to na prezent swojej półrocznej córce, to my wiemy, że kupujecie to dla siebie, ale przed pozostałymi będziemy udawać, że wszystko jest w porządku.
W ostatnim czasie staraliśmy się Wam podrzucać tylko po jednej pojedynczej rzeczy, żeby trochę bardziej o niej i dłużej poopowiadać. Natomiast święta mają to do siebie, że każdy z nas jest inny, każdy oczekuje czego innego i trochę łatwo jest trafić, no cóż, nietrafiony prezent. W związku z czym, żeby tego uniknąć, dzisiaj mam dla Was trochę większą paletę barw i trochę więcej rzeczy przyniosłem. Natomiast pierwsza kategoria, jak już Łukasz zaznaczył, to są te rzeczy raczej tanie. No ja pozwoliłem sobie podrzucić trzy rzeczy, nie będę o nich opowiadał tym razem wyjątkowo, bardziej Wam podrzucę tą jedną ideę, żeby załapać, co można rzeczywiście kupić. No i pierwsza rzecz to są stojaki na pady. Jeśli ktoś z Was gra na konsolach, to myślę, że to jest fajny smaczek, to akurat Master Chiefa, którego sprowadziłem, no pewnie wstyd się przyznać, ale sprowadziłem gdzieś tam z Amazona czy z Temu, bo był diabelnie tani. Jak na Temu ta jakość może nie jest perfekcyjna, ale szczerze mówiąc mi się to podoba i świetnie się sprawdza i bardzo fajnie wygląda z tym padem.
Mhm.
Więc jeśli chcecie i macie budżet do stu złotych i chcecie sprawić coś takiego, to to jest mega uniwersalne i raczej spokojnie traficie. Jeśli ktoś gra, to chętnie tego pada na tym położy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to są oczywiście książki. Książki raczej kupimy do stówki bez problemu. My o książkach opowiadaliśmy Wam już kilkukrotnie, dlatego też zapraszam do poprzednich odcinków, gdzie opowiadaliśmy dosyć więcej o książkach. W tym roku wyszły, wyszło ich więcej, na szczęście, więc jeśli, nie wiem, czytacie albo oglądacie na co dzień Michała Pisarskiego czy Archona, no to możecie trafić też ich książki. Ja akurat jestem po lekturze już obu, także mogę Wam czystym sumieniem polecić tą, szczególnie jeśli naprawdę jesteście freakami pod kątem no cóż, wspomnienia i wracania do tych lat dziewięćdziesiątych. Jeśli czujecie sentyment do takich czasów, to to będzie fajny wybór.
Zwłaszcza nie tylko jeżeli czujecie sentyment do tamtych czasów, jeżeli jesteście kapkę młodsi i oglądacie takie kanały właśnie jak dwa wspomniane, albo nas i zastanawiacie się, co nas w tym retro tak jara, to Archon jest całkiem dobrym źródłem wiedzy na ten temat, bo to są dokładnie gry z naszego dzieciństwa. Tam pamiętam, jak ta książka miała premierę, tam pojawiło się trochę takich naprawdę boomerskich komentarzy, o, ja pamiętam rzeczy jeszcze dużo starsze. No, moim zdaniem tutaj ta granica, do której autor się cofnął, jest całkiem rozsądnie wybrana. On zresztą chyba też wiązała się z jego prywatnymi doświadczeniami, ale to są gry, w których jeszcze współczesne nowe pokolenia graczy będą w stanie dostrzec jakąś wartość czy coś ciekawego, no bo wiadomo, jak cofniemy się do Atari dwa tysiące sześćset i pokażemy im gry z grafiką wektorową, to naprawdę znikomy promil, nie procent, promil nowych graczy powie, o, to wygląda sobie, większość powie, Boże, co to jest, tak, dziadek, czy ty to narysowałeś w Paincie?
Mhm.
A tutaj faktycznie ta granica jest wybrana moim zdaniem ze smakiem, także polecamy.
Tak, no i kończąc może ten etap, przejdę jeszcze do Lego. Lego jest zawsze uniwersalnym prezentem i ja kocham.
Nie!
Tak, no. Nie ma, nie ma co gadać, lubimy, a akurat warto nadmienić, szczególnie jeśli oglądaliście poprzedni, jeden z poprzednich odcinków, mam tu na myśli tą moją prezentację z Game Boya, no to pokazałem nawet Game Boya takiego wielkiego z Lego. No i Lego poszło jeszcze dalej i nawet zrobiło pada do Segi Genesis, więc też miły akcent. Mnie się udało to dostać za osiemdziesiąt złotych, bo jak tutaj widać trochę się jeszcze no, uszkodziło, więc cena świetna. Jeśli będziecie polować na fajne okazje, to myślę, że w tym okresie bez problemu coś takiego się trafi.
Tak, pod tym względem trzeba przyznać, że Lego, podobnie jak Games Workshop, ma bardzo dobrej jakości zawartość, ale no w pudełka nie inwestują specjalnie. Pewnie dlatego, że ludzi, którzy zbierają zestawy Lego tylko po to, żeby ich nigdy nie otworzyć, Radziu, jest niewielu. No ale dzięki temu, jeżeli nie jesteście taką osobą i nie zależy Wam na idealnym stanie pudełka, no to łatwo znaleźć Lego z lekko uszkodzonym pudełkiem, no i wtedy można liczyć na jakąś drobną zniżkę.
Mhm.
A biorąc pod uwagę ceny tych zestawów, to nawet niekoniecznie taką drobną.
No właśnie.
Okej, to ja też mam dla Was książkę. Łukasz przyniósł książkę.
No właśnie.
Szokujące. E, ta jest szczególna. Po pierwsze dlatego, że nie jest szczególnie droga. Kosztuje około pięćdziesiąt złotych. No, może zacznę od tytułu. Dungeons and Dragons How Not to Get Eaten by Owlbears, czyli jak nie zostać zeżartym przez sowo-niedźwiedzia, czy też sowo-dźwiedzia, różnie to ludzie wymawiają. E, zatem Survival Guide for the Forgotten Realms, czyli no, przewodnik, jak przetrwać w zapomnianych krainach. Zapomniane krainy, przypominam, to teraz domyślny setting Dungeons and Dragons, to się zmieniło od czasów edycji czwartej, piątka korzystała z F R jako domyślnego settingu, chociaż on sam pamięta drugą edycję. Po co ja o tym gadam? Druga wyjątkowa cecha tej książki to to, że nie trzeba jej kupować w wyspecjalizowanym sklepie, nie trzeba zamawiać, nie wiem, w er pe gowym Piekiełku czy innym sklepie dedykowanym grom fabularnym. Ja to kupiłem w Empiku, bywa też w Świecie Książki czy w innych księgarniach tego typu, zatem bez problemu wyśledzicie to online, gdzie, no, nie, nie oszukujmy się, ceny też są lepsze niż w tych sklepach specjalizo-, specjalizujących się w grach. To jest akurat cecha wspólna chyba tabletopu i gier wideo. Im bardziej growy sklep, tym drożej będzie. Em, no, sorry, chłopaki i dziewczyny. No i unikalna cecha numer trzy.
Coś za coś.
Ta książka jest naprawdę dobra. To wiem, brzmi no, dziwnie, bo ja polecam te deki bardzo często i faktycznie gry R P G, podręczniki do gier R P G no, prezentują różną jakość, ale generalnie jak coś o czymś coś polecam, no to to jest pewnie dobre. Natomiast przewodniki, takie książki wprowadzające, które akurat Wizardzi, Wizards of the Coast, czyli firma, która wydaje Dungeons and Dragons, wydaje całkiem sporo, one są mieszanej jakości, tak użyjmy takiego kolokwializmu. To znaczy, no większość z nich jest po prostu o niczym i są, jest tam bardzo dużo ilustracji, które są po prostu wyciągnięte z podręczników, to znaczy to jest recycling assetów, byśmy powiedzieli w światku gier wideo. Po prostu z ładną okładką, to ma dobrze wyglądać na półce i koniec. Natomiast, no i zwykle w środku nie ma zbyt dużo tekstu. Tutaj obrazków jest sporo, ale tekstu, akurat mi się tak nieszczęśliwie otwiera na tych stronach bez, ale tekstu też jest całkiem, całkiem dużo i to faktycznie jest przewodnik po, no właśnie, nie tylko jednym świecie, ale jest to takie fajne wprowadzenie do tego, jak myśleć o Dungeons and Dragons, o światach Dungeons and Dragons, bo bardzo często spotykamy się z taką opinią er pe gowców, nazwijmy takich średnio zanurzonych, takich, którzy już wiedzą, o co chodzi, ale nie zgłębiali tematu jakoś bardzo, bo mają normalne życie, czy jakieś inne wady tego typu. Um, może się wydawać, że dedeki nie mają swojego loru, tak, że tam nie ma świata dedykowanego, tylko jest taki no, ogólny fantasy miszmasz. To nie jest prawda, ale tego loru jest tak dużo, że on się wydaje taki niekoherentny, niespójny, wydaje się nie tworzyć konkretnych światów. Żeby to ogarnąć, a jednocześnie połączyć z tym, w jaki sposób powinno być odbierane i wykorzystywane przez nowych graczy, fajnie by było mieć jakieś takie kompen. Taram! Jest. Nie jest bardzo grube, nie jest bardzo drogie. Jeżeli macie znajomych, których chcielibyście wprowadzić w dedeki, zagrać z nimi po raz pierwszy w R P G. Czy ja mam takich znajomych? Nie wiem, ale jeżeli mam, to to jest bardzo dobra propozycja dla takich osób. Można im kupić, można im podarować, można im pożyczyć. Niech sobie poczytają. Jest to napisane z pazurem.
Jest tu bardzo dużo żartów, które w założeniu autorki miały być śmieszne. Niektóre są, więc doceńmy to. Reszta jest no po prostu utrzymuje taki ogólny goofy klimat, który sam w sobie nie jest zły. I mamy tutaj bardzo od ogółu do szczegółu, to znaczy od rzeczy bardzo ogólnych, czyli jak wygląda, jakie są klasy postaci, jakie są najczęściej spotykane potwory, jak przetrwać w dziczy, aż po bardziej spe-, coraz bardziej specyficzne, szczególne lokacje, a skończywszy, to jest ostatnia strona, na moim, ostatnia strona bez indeksu oczywiście, licząc. E, tutaj podziękowania i Sigil, miasto drzwi, miasto portali, czyli dochodzimy nawet do multiversum. Moje ukochane Sigil, bo to mój ukochany Planescape. Zatem bardzo doceniam, bardzo polecam. Niezbyt drogie, bardzo fajne i dobrze wprowadza nowicjuszy. I po drugie, no już przechodzimy do gier planszowych, bo nie, miało być o grach planszowych, to zawsze staram się wtrącić to coś o tych R P G-ach, ale to dyscyplinują mnie, także jedziemy dalej. Rój. Niezbyt droga i co najważniejsze, niezbyt duża gra. Dostępna, znaczy kupuje się to w pudełku, ale pudełko można schować. Nie mówię przy Radku, że pudełka się wyrzuca, wiecie, bo, bo no, ja, ja chcę żyć.
Nie narzekam. Ale ja nie wyrzucę.
Ehm, natomiast to jest łatwo schować do torby podróżnej. Nie jest takie lekkie, dlatego że w środku są solidne komponenty. Mianowicie, bardzo jestem ciekaw, jak to zebrał nasz mikrofon. Ehm, mianowicie takie heksy, z których układamy nie tylko planszę, ale jednocześnie nimi gramy. No i zgodnie z tytułem są tutaj różne robaszki, czyli mróweczka, pająk, chociaż pewnie biolodzy, którzy to oglądają, mam nadzieję, że nie jest was za dużo, yy, mnie dojadą za te różne robaszki, ale nieważne. Yy, żuk, yy, pasikonik, tak i pszczółka. Pszczółka, czyli nasza królowa. O co chodzi? Yy, to jest gra dla dwóch graczy. Chodzi o to, żeby otoczyć, układając kolejne heksy z kolejnymi istotkami, otoczyć ze wszystkich stron królową przeciwnika, przeciwniczki. I ta osoba wygrywa. Nie ma planszy, ponieważ plansza powstaje podczas grania, dokładając kolejne heksy. Instrukcja, która zwykle odstrasza ludzi od grania w gry planszowe, tym razem jest bardzo cieniutka, taka w tym typie składanym na kilka części, jak ulotka.
Jak ulotka.
Ja, nie, ja wolę książeczki, no ale tutaj jestem w stanie im wybaczyć, bo jak widzicie, nie ma tu szczególnie dużo tekstu. Można to bez problemu e, przeczytać za, nie tylko na jednym posiedzeniu, ale dosłownie kupić, otworzyć i zacząć grać, tak od razu.
Więc, więc nie dość, że tanio, to jeszcze super szybko.
Tak, gra około stu złotych, troszkę poniżej w tych tańszych sklepach, nazwijmy to. Przenośna, wygodna, czas rozgrywki gdzieś między pięć a piętnaście minut, zależy jak długo się zastanawiacie. Można bardzo szybko zacząć grać. Świetny prezent, zwłaszcza dla osób, które podróżują dużo we dwójkę, lubią, nie wiem, chodzić po górach albo wędrować po jakichś dziwnych miejscach, gdzie zostają Za jakiś czas sami można sobie coś takiego pyknąć dosłownie na wszystkim. No a najlepiej się oczywiście w to gra no, na trawie, tak? Bo rój dobrze wygląda wśród źdźbeł.
Druga kategoria, czyli te prezenty już troszkę droższe, ale tutaj też możemy sobie bezpiecznie założyć budżet między dwieście a czterysta złotych, więc to już raczej dla kogoś, kto jest nam bliższy, bardziej niż dalszy. I też tutaj postanowiłem przys-, przygotować dla Was trzy propozycje, tak żebyście sami mogli dokładnie wybrać. I tutaj się postanowiłem pokusić trochę o edycje limitowane. No bo wiecie, z jednej strony na samym początku wspomniałem o tym, że możemy kupić coś mega tanio, tak jak książkę czy właśnie klocki Lego, ale są też wersje growe. Jeśli wasz, nie wiem, partner, kolega lubi sobie pograć, a jednocześnie chciałby mieć bardziej kozacką wersję, to bardzo często na szczęście taką wersję może mieć. No i tutaj mamy jeden pierwszy przykład. To jest gra, która wyszła stosunkowo jeszcze niedawno, mam na myśli Monster Hunter Wilds, który pojawił się w zestawie razem z, ze Steelbookiem i z taką nakładką trzy D. Ja akurat wielkim fanem może Steelbooków nie jestem, rozmawialiśmy o tym z Łukaszem, natomiast jeśli ktoś jest trochę, ktoś jest freakiem i lubi takie rzeczy mieć, uzupełnić sobie trochę kolekcję, to myślę, że to jest fajny, e, fajny gadżet po prostu, bo chyba trzeba to traktować tylko i wyłącznie jako gadżet.
Mhm.
gadżet. E, jest całkiem spora szansa, że wasi znajomi tego nie mają.
No w ogóle współczesne wydania pudełkowe, prawdę powiedziawszy, bardzo często to już jest gadżet, bo mamy też wersję konsol i one są nawet, no powiedziałbym, promowane przez wydawców bez stacji dysków, tak?
Mhm.
Że, że w zasadzie i tak musimy potem pobierać cyfrową wersję gry. No ale mamy przynajmniej coś na półce i hej, wyglądamy na graczy. Swoją drogą, pamiętasz, po czym się poznaje na biurku gracza, że są święta?
No dajesz.
Po skórkach mandarynek.
<laughs> No tak. No ale przechodząc dalej, Monster Hunter Wilds to jest taki fajny przykład gry w wydaniu limitowanym, ale jeśli chcecie drążyć dalej i chcecie poszukać więcej, macie więcej czasu przede wszystkim, to możecie znaleźć też wersje limitowane, najczęściej sprowadzane z daleka, to jest akurat z Japonii. To nie wyszło w ogóle na, na Europę. Jeśli kojarzycie Warhammera czterdzieści tysięcy, szczególnie w tym Shootas Blood and Teeth, o którym kiedyś opowiadaliśmy, jeśli dobrze pamiętam, to tu jest takie trochę większe pudełeczko z dodatkami w środku i to też się zmieścicie w budżecie i jest bardzo duża szansa, że wasz kolega tego nie ma, bo naprawdę ciężko to zdobyć, a jednocześnie nie jest na tyle drogie, bo spokojnie dostaniecie to w okolicach trzystu złotych.
Mhm. Co do samej gry, no to jeżeli lubicie takie strzelane platformówki, tak jak to Expendables, o którym jakiś czas temu, to powinno Wam się podobać, zwłaszcza jeżeli czujecie klimat Warhammera, taki bardziej znowu goofy, tak, bo orkowie to, to jest taka rasa, raczej wątek humorystyczny w tym wszystkim.
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast jeżeli to niekoniecznie jest Wasz typ gier, to polecam soundtrack, który jest bardzo fajny w tej konkretnej grze, bo no, orki to też kapela rockowa, nie?
Wiadomo. No i na koniec zostawiłem Wam jeszcze jedną rzecz, ale pozostając w tym klimacie limitek, tak? No bo ta moja druga kategoria chciałbym, żeby zamknęła się właśnie w wydaniach limitowanych, w tym przedziale, jak już wspomniałem, dwieście czterysta złotych. No to mam taki fajny smaczek, bo w tym roku też z okazji trzydziestolecia PlayStation wydało oczywiście nie tylko konsolę, ale też wydało akcesoria, tutaj akurat pada, tak? Tego pada na samym początku można było kupić w przedpremierze i można było go dostać za całkiem dobre pieniądze. Teraz jest z tym trochę gorzej i widziałem aukcje nawet powyżej czterystu złotych, czyli przekraczające ten nasz budżet. Ale jeśli się dobrze zakręcicie, to pewnie znajdziecie. Zresztą podaję Wam to tylko jako przykład, żeby było jasne, nie każę Wam kupić oczywiście pada na trzydziestolecie, bo to trzeba być trochę fanem i pamiętać tę pierwszą konsolę, która się pojawiła. Bardziej chodzi mi o to, że spokojnie możecie dostać fajne akcesoria i pady stylizowane na grę, którą ta wasza druga połówka czy wasz kolega e, ceni. Więc jeśli szukacie tego, czy Zeldy, czy Mario, to jest ogromna szansa, że dostaniecie to e, i to w naprawdę dobrych pieniądzach. A wyglądają bardzo fajnie, jeśli to są oficjalne sprzęty, to też są bardzo dobre jakościowo, więc to się nie zepsuje, to nie jest syf, przepraszam za określenie, z Temu czy z no, jakieś tam Chińczyki, tak? To są naprawdę fajne, fajne akcesoria.
Okej, to ja też starałem się zmieścić w tym zakreślonym przez Ciebie przedziale, czyli circa about trzysta złotych, więc dwieście czterysta, jak powiedziałeś. No i jeżeli oglądacie nasz kanał jakiś czas, to wiecie, że powoli, powoli zmagamy się z wciąganiem Radka w figurkowe gry bitewne. Jeżeli chcielibyście zamoczyć w tym paluszek, ale boicie się, że po zamoczeniu paluszka wpadniecie w całości i wasz budżet i hipoteka na dom, i to niekoniecznie Warhammer czterdzieści tysięcy to jest dobry pierwszy krok.
Mhm.
Przepraszam, Radku. Um, natomiast są jeszcze tak zwane specialty games, tak, czyli gry um, specjalistyczne, gry bardziej konkretne, szczegółowe. Jedną z nich, legendarną już, y, która miała wiele edycji, bo ta jest, o ile dobrze pamiętam, e, przynajmniej czwarta, ale pewnie dalej. Tutaj jest napisane third season, dlatego że to jest trzecia edycja od wznowienia, kilka lat, no, ładnych kilka lat temu. E, I chodzi oczywiście o Blood Bowl, czyli Game of Fantasy Football. Z tyłu wygląda tak. No tutaj może uda nam się zrobić jakieś albo zbliżenie, albo jakiś b-roll, albo cokolwiek. Myślę, że majtanie tym pudełkiem nic tu nie da. Co znajdziemy w środku? To jest kompletna gra. Znaczy nie, że nie da się do tego dokupić żadnych akcesoriów. Hej, to jest Games Workshop, tu się zawsze da wydać więcej pieniędzy. Ale w środku jest wszystko, co jest Wam potrzebne do grania. Czyli dwie drużyny, pełne, plastikowe, yy, bardzo ładne. W przypadku najnowszej edycji to są Bretończycy i Tom, Tomb Kings, tak, królowie grobowców. Zatem rycerze kontra mumie. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego rycerze i mumie mają grać w futbol amerykański, to No, zastanawiajcie się dalej, bo czemu nie?
Bo czemu nie?
To, to jest dobra odpowiedź. Poza tym miarka, unikalnie dla tej edycji znaczniki, mm, znaczniki statusów, czyli e, takie rzeczy, które układamy wokół podstawek, żebyśmy wiedzieli, kto jest tam przed, przewrócony, ranny, czy jakikolwiek inny. E, Zestaw piłek, tak, bo są też plastikowe piłeczki. Em, plansza do gry, czyli no, nasze boisko. E, miarki, kostki, wszystkie rzeczy potrzebne do zagrania oraz pełny podręcznik. Co w przypadku gier od Games Workshop, no, powiedziałbym, że jest standardem, że jak kupujemy starter do gry, to tam znajduje się pełny podręcznik, ale to faktycznie bardziej przypomina planszówkę niż bitewniaka, więc no, doceńmy podręcznik w twardej oprawie, pokaźnej grubości, pełnokolorowy, bardzo ładnie wydany, żebyście się nie przerazili jego grubością. Zasady samej gry są, to jest niewielka część tego. Oprócz tego tu są po prostu zasady do wszystkich frakcji, których wydano do tej gry już bardzo dużo. Także no, jakbyście chcieli to sobie potem w przyszłości rozbudowywać, to nie ma problemu. Natomiast skrót zasad, to, to żeby to nie było tak, że ściemniam, że te zasady są o wiele krótsze. No, skrót zasad, czyli official cheat sheet, sequence of play, to jest dosłownie kilka stron tekstu. Nie aż tak dużo. Oczywiście to ma swoją wersję wideo, o której rozmawialiśmy, tam też już było kilka części. Ja polecam Wam raczej tą plastikową, fizyczną wersję, o ile tylko macie osobę, z którą będziecie w to grać, no ale hej, mówimy o dawaniu prezentów, więc no chyba, że dajecie te prezenty sami sobie. Na pewno nikt tak nie robi.
Ja bym się nie obraził.
<laughs> W każdym razie polecam. Radziu, widzę, że znowu przyniosłeś trumnę.
Tak, dzisiaj na koniec duży kaliber, ale chciałbym zostać w tym takim klasycznym rozróżnieniu od tego no rzeczywiście najtańszego, jak już powiedzieliśmy, przez to średniocenowe, aż do najdroższych rzeczy. I chciałbym zostać przy tym takim niejako zestawieniu, tak? Skoro mieliśmy najpierw podstawową grę jakąś, podstawowe akcesorium, potem limitowane i na końcu chciałbym zostawić już te kolekcjonerki. To już są rzeczy, które bardzo rzadko mamy gdzie wcisnąć, niestety. No ale warto. Są takie przykłady, które rzeczywiście dobrze mieć.
No i powiedzmy sobie szczerze, to są już prezenty, które kupujemy raczej tej drugiej połówce, w nadziei, że będziemy się nimi cieszyć razem, bo no, to oczywiście zależy od waszego domowego budżetu, ale jeżeli kupujecie takie rzeczy swoim kolegom, to napiszcie w komentarzach, ja bardzo chętnie zostanę waszym kolegą. I dobra, nieważne.
Na koniec, no okej, to już przejdę może do tego. Zeldę pewnie kojarzycie, prawda? To jest akurat um, Echoes of Wisdom, ale są też wydania, jak widzicie, malutkie, są też wydania bardzo duże. I takie właśnie chcę Wam pokazać na sam koniec. No nie bez powodu Łukasz powiedział, że to jest trumna, no jest wielkie. Ja akurat miałem przyjemność licytować to podczas ubiegłorocznego, właściwie tegorocznego jeszcze WOŚP-u i trafiło w moje ręce wydanie, którego prawdopodobnie nie zdobędziecie normalnie. To jest akurat, otworzę nawet, to nie jest zafoliowane na szczęście.
Tutaj proszę montażystę wstaw fanfary, konfetti. Proszę.
Pozwólcie, że nie będę wyciągał tego wszystkiego, żeby nie robić zbytniego hałasu, natomiast w środku jest plecak. Poza tym plecak zdjęcia dodatkowo.
Dobra, stop, zróbmy tu cięcie. Radku, pokaż ten plecak.
Dobra. No dobra, Łukasz mnie namówił na to, żeby jednak wam pokazać, więc zobaczcie jeszcze ten plecak w całym wydaniu. On jest chyba wodoodporny, szczerze mówiąc nawet do końca nie wiem, aczkolwiek wygląda rzeczywiście dosyć fajnie z każdej strony. Poza tym plecakiem, jak już powiedziałem, jest parę dodatków, w tym ta złota moneta, która naprawdę wygląda mega fajnie. Jest ciężka, dobrze się prezentuje, więc wracając, dla smakosza, dla wielbiciela Zeldy, to uważam, że jest to akcesorium, które po prostu wypada mieć. Aczkolwiek tutaj muszę niestety zabić solidnego ćwika. Zdobyć to, to jest czyste szaleństwo. No ale znowu, wracając, jeśli chcecie poświęcić temu szczęściarzowi, który to dostanie więcej czasu, to myślę, że jak najbardziej jest to warte.
Kolejna sprawa, o tym rozmawialiśmy przy okazji odcinka o kolekcjonowaniu. No, warto po prostu być na bieżąco. Jeżeli takie rzeczy Was interesują, to w okolicach albo ich premiery, albo tuż po, kiedy zostaje na przykład końcówka tego nakładu, zdarza się, że udaje się takie rzeczy zdobyć w normalnych, znaczy no, normalnych jak na ten rynek pieniądzach, tak? Więc po prostu, no, nawet jeżeli to nie jest końcówka listopada czy początek grudnia, to możecie taki prezent kupić wcześniej i on sobie spokojnie w szafie poczeka, bo przecież wytrzymacie i nie rozfoliujecie tego, prawda? Okej, to dla odmiany też coś kolekcjonerskiego, limitowanego, wiem, może nie aż tak bardzo, znaczy not even close, jeśli mam być szczery, ale jest to... A, jestem taki, nie, żartuję, to po prostu samo wieczko. Gra jest bardzo duża i bardzo ciężka, więc nie będę tu nią majtał, chciałem Wam tylko pokazać, jak wygląda okładka. Zamki Burgundii, edycja specjalna, wydanie przygotowane przez polską firmę Awaken Realms. Legendarna gra, bardzo ładne wydanie. Dobra, więcej o tym, a zabierzmy to. To, to, to zajmuje za dużo miejsca w kadrze. Zamki Burgundii, Radek, chyba możesz potwierdzić, że gra jest bardzo dobra.
Owszem, mam standardową wersję, także tak.
Tak, Stefan Feld naprawdę pokazał tutaj klasę i że potrafi. Co jest fajnego w tej edycji? Po pierwsze są wszystkie dodatki, których wyszło naprawdę dużo do tej gry. I one wszystkie mieszczą się w jednym pudełku, co jest, biorąc pod uwagę jakość wydania, naprawdę niezłym fitem. Bardzo doceniam Awakenów, że udało im się to zrobić i to wszystko sensownie mieści się razem. Kolejna sprawa, jest bardzo dobry insert, także możemy spakować tą grę niemalże gotową do grania, bo wszystkie heksy mieszczą się w sakiewkach i możemy je, te sakiewki wsadzić do pudełka i przykryć plastikową nakładką, że nie musimy za każdym razem tego wrzucać do mieszków i, i wyciągać, więc super. Jest kilkadziesiąt plansz księstw z różnych dodatków, nawet edycje specjalne.
Oprócz tego, jeżeli lubicie grać w dziwne wersje klasycznych gier, to jest wersja kooperacyjna, jest wersja solo, co zaprojektowana co prawda nie przez Davida Turczi, ale inspirowana jego pomysłami, co <laughs> jest bardzo ciekawie zapisane w tej instrukcji. Bardzo przejrzysta instrukcja i jedna instrukcja, która obejmuje wszystkie te rozszerzenia, co dla mnie jest bardzo dużym plusem, bo ja osobiście nienawidzę tego, że jak sobie kupię szereg dodatków do jakiejś gry, to mam potem siedemnaście instrukcji i nie wiem, w której szukać tej konkretnej informacji.
Mhm.
No i wreszcie plastikowe zamki. Słuchajcie, to, czego mnie zawsze w tych klasycznych wydaniach najbardziej brakowało, że ta gra była dwa D, nie? A teraz zamki są wysokie, plastikowe i burgundowe, gdzie naprawdę nie musiały być, bo burgund to... No ale dobra. Dla osób, które nie interesują się historią, tylko kojarzą, że nazwa koloru pochodzi od nazwy krainy, no tak, faktycznie są burgundowe. <laughs> Czemu nie? Przypominam, Burgundia to wschodnia Francja, zachodnie Niemcy, południowe Niderlandy. Nieważne. Właśnie zatłukłem wewnętrznego historyka, na, na chwilę będzie cicho. Nie jest to tania rzecz, także znowu raczej to są już prezenty, które kupujemy osobom bardzo nam bliskich, bliskim, żeby razem się tym cieszyć. Tym niemniej bardzo dobre wydanie, bardzo dobrej gry, świetna robota Awaken Realms i polecam.
No to przedstawiliśmy Wam teraz całkiem sporo możliwości na zbliżające się święta. Mam nadzieję, że skorzystacie z nich, bo cóż, możecie grzebać od tych najtańszych do rzeczywiście kozacko drogich. Oczywiście swoją drogą, jeśli macie dalej wątpliwości albo jakieś problemy, no to zachęcamy do komentarzy. Chętnie podzielimy się z Wami naszymi sugestiami.
Poza tym oczywiście, jeżeli macie własne propozycje, rzeczy, które kupiliście i jesteście z tego naprawdę dumni, zwłaszcza jeżeli to była jakaś limitowana, kolekcjonerska, dziwna rzecz, którą wyhaczyliście na pchlim targu w jaskini pod Otwockiem, to napiszcie nam w komentarzach, my bardzo chętnie poczytamy. A tymczasem dajcie nam łapkę w górę i do zobaczenia!
Do zobaczenia.